Dzień dobry! Na śniadanie tosta z jajkiem i szynką. No właśnie, umyłem się, jest godzina dziesiąta, czekam na dzieci, żeby przyszli trochę na angielski. Raz przychodzą wcześniej, raz później. Nie ma zbyt takiego spisanej godziny. Nawet jak ja chciałem to zrobić, to i tak nie mogą się utrzymać. No właśnie, skończyłem uczyć. Yy, zaznaczyłem ważne rzeczy do nauczenia się też w książce, do zapamiętania, typu słowa, co jest czym, jakich słów używamy, jak to się pisze, jak się nie pisze, takie typu rzeczy. A teraz będę wypisywał papiery, żeby dowieźć produkty do sklepu. No to jadę zawieźć. Potem przyjadę i znowuż pewnie czeka mnie siedzenie. Kasku nie wziął. To jeszcze zaniosę to do domu. No i siedzę na ulicy. Teraz to dosłownie na ulicy. Bo zasłania mnie samochód jakiegoś polityka. No. Zielona rejestracja, napis państwo. I stoi od wczoraj czy przedwczoraj, nie mam pojęcia. Yy, ale mam Nintendo. Se trochę poklikam w Diablo. Yy, też mam blok do rysowania, to sobie może też porysuję. Nie wiem jak długo, jest tak gorąco. Picia nie ma. Mam dosyć generalnie, nie? Mam dosyć. Ja bym chciał sobie pojechać gdzieś i ponagrać.
Proszę, drożdżówki, chleby, bułki do sprzedania. Siedzę tutaj z minutę, dwie i już jestem cały mokry. To jest taki piekarnik dzisiaj. Nie do wytrzymania. Jakbym skoczył do wody. Masakra. Za dolara zamówiłem taki napój jabłkowy z wodą sodową. Ten lód już się zaczyna topić. Dosłownie po małej chwili. Godzina druga trzydzieści. Oczywiście jak wyjąłem kamerę, już zaczęły pojazdy jechać. No ale chciałem wam pokazać, co narysowałem. Są dwa rysunki do pokazania, narysowałem trzy, ale zaraz to powiem potem. Jest taki zamek i takie drzewo bonsai. Trzeci rysunek, jaki narysowałem, to był jednorożec, aczkolwiek nie mam go narysowanego, ponieważ... Chwila, moment. Tylko zamknę. Dzieciaki się kręcą wokół mnie, zaczęły. Yy, zaczęły mi przeszkadzać, machać. Ruszali mi dłonią. Wiesz, nie tak celowo, nie? Tak niechcący, bo się bawili. Ale wiesz, jak się rysuje już długopisem i szturchnięcie, to może być potem problem. A to narysowałem tego jednorożca. Potem się patrzyli, patrzyli, to wyrwałem i dałem. Więc niestety już nie mam trzydzieści kartek, tylko dwadzieścia cztery. Także w następnym miesiącu chciałem robić jeden rysunek dziennie, żeby móc fajnie to też pokazać. No ale niestety tak nie wyszło. I w ogóle jest to złe tłumaczenie na język angielski, ponieważ tu jest napisane trzydzieści stron, a jest trzydzieści kartek. Hello, Andrzej.
Hello. Hello.
You want something? Mm-hmm. Yeah, you want something?
Yeah, B five.
Goodbye.
Yeah, it's the size of um, paper.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. No, gdzie ja byłem? No, bo kartka jest sheet, a page jest strona. Coś chciałem jeszcze powiedzieć i zapomniałem. No, wracam się do domu. Przy okazji kupiłem trzy arbuzy. Dwa złote jeden. Y, jeden arbuz dla jednej osoby. No i przy okazji czas na umycie się. Okej, dajmy na środek. O. Słabo światło świeci. Dobra. No niestety taki krótki filmek dzisiaj, krótszy z tych mniejszych do obejrzenia. Nie było dzisiaj co nagrywać, niestety. Jest już godzina siódma. Yy, no jak mówiłem wcześniej, ten rysunek jednorożca dałem małemu, by sobie poszli. Kupiłem arbusy, zjadłem. Taki syty. Nigdzie, można powiedzieć, tak mięsistego arbuza nie jadłem jak w Kambodży, ale ten to był wyjątkowo. Tyle wody miał, że wow, masakra po prostu. No i się umyłem i tak dalej, przyszedłem i robię końcówkę. <laughs> Yy, także dziękuję za oglądanie. I standardowo mam nadzieję, że się Wam spodobało. I mam nadzieję, że przez to, że jest krótszy filmek, będzie obejrzany od deski do deski przez większość ludzi. Dziękuję za subskrypcję, wsparcie, miłe komentarze i tak dalej. Mam patrona, mam książki w języku angielskim do pobrania i rysunki różnych map na przykład na moim patronie dla płatnych patronów. Yy, wpadnijcie na kanał Włóczykij w Azji, też możecie sobie zobaczyć coś z innej z perspektywy albo coś, co ja nie nagrałem. I vice versa. <laughs> Pozdrawiam wszystkich moich widzów i Niektórych kuzynów, kuzynek, rodzinę i tak dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku albo live'ie. Mam nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień. Dzisiaj jakiś taki był jednocześnie i wolny, i nudny, ale z drugiej strony też i szybki, wyluzowany, ale stresowy. Nie wiem, taka dziwna mieszanka. Także aby było super jutro. Do zobaczenia. Pa, pa, pa. Poczekajmy te parę sekund do równych trzech minut. No i klikam.